Dzień dobry, witam Cię ciepło, ja nazywam się Edyta. Dzisiaj będzie odpowiedź na pytanie. Nie mam pojęcia, co to będzie za pytanie i e, tak naprawdę będzie to bardzo spontaniczne dzisiaj nagranie. E, I powiem Wam, że sama jestem bardzo ciekawa, co to takiego ciekawego przygotowała dla mnie jedna z moich słuchaczek.
Witaj, Edytko. Mam do Ciebie bardzo ważne pytanie, szczególnie dla mnie w tym roku, ponieważ od października zaczynam ostatni rok studiów i będę pisać swoją pracę licencjacką. I bardzo ważne jest dla mnie to, w którym miejscu w domu będę siedziała, uczyła się, pisała i przygotowywała do tej pracy. Oglądałam wiele Twoich webinarów, ale powiem szczerze, nie kojarzę, czy to jest bardziej kierunek relacji, czy bardziej może kierunek sukcesu, czy siedzieć w tym kierunku, czy siedzieć przodem do tego kierunku. Mam milion pytań odnośnie właśnie tego czasu teraz dla mnie. Jeżeli mogłabyś poruszyć ten temat, to będę Ci naprawdę ogromnie wdzięczna.
Właśnie, i to jest bardzo ciekawe pytanie, <clears throat> dlatego że na tego typu sytuacje należy spojrzeć z kilku perspektyw. I tak jak to na pewno już zorientowaliście się, w Feng Shui pewne aspekty trzeba rozpracować tak jakby warstwowo, czyli tak jakbyśmy budowali energetycznie tą naszą dobrą pozycję, to nasze dobre miejsce, czy naszą dobrą lokalizację, tak? Tutaj chodzi o to, żeby umiejscowić się w tym najlepszym dla siebie miejscu, żeby przy całym tym wysiłku naszej pracy, żeby pisanie, żeby ten, ta, to skupienie było dobre, żeby te, te pomysły przychodziły, żeby po prostu jakby wykorzystać wszystkie te elementy, które, które są dostępne w całej tej wiedzy Feng Shui. I przede wszystkim zacznę od takiej bazy, czyli najważniejszą sprawą jest to, żebyśmy byli ulokowani przodem do drzwi, czyli w obojętnie jakim miejscu będziemy, czy to będzie duży pokój, czy nasze biuro, to pamiętajmy, że najważniejszą pozycją jest to, aby zawsze właśnie siedzieć przodem do drzwi, albo przynajmniej w takiej pozycji, która będzie dawała nam kontrolę nad tym, co, kto wchodzi, tak? Czyli żebyśmy po prostu widzieli chociażby kątem oka właśnie, kto wchodzi do tego pomieszczenia. Istotną sprawą jest również to, żeby nie pracować, nie uczyć się starać się skupić w miejscach, które z racji swojego przeznaczenia już no, jakby nie do tego służą, dlatego że będą powodowały taki rozłam energetyczny w tej przestrzeni i w nas w ogóle. W związku z tym unikamy pracy w łóżku, tak, dlatego że jest to miejsce do snu i ten sen jest nam bardzo potrzebny do regeneracji, ale również to, że w łóżku będzie nam się źle pracować, bo po prostu będziemy znużeni, czyli nie pracujemy w łóżku i w miejscach, które no, mogą powodować właśnie takie rozkojarzenie, czyli na przykład centralnie w kuchni, gdzie jesteśmy w otoczeniu jedzenia, tak, i będziemy po prostu co chwilę czy sięgać po jedzenie, czy no, jakby zapachy, tak, będą po prostu nas stymulowały, nie będziemy mogli, nie będziemy mogli się skupić na tej pracy, którą mamy do wykonania. Teraz następnym elementem do tego, czyli mamy już bazę, odpowiednie miejsce i odpowiednio zlokalizowaną tę, tą pozycję naszą. Teraz w którym miejscu w domu y, powinniśmy być y, i w jakim kierunku, czy, y, czy mamy być właśnie twarzą zwróceni do tego kierunku, czy mamy być głową zwróceni, czy mamy być w, tej, w tym kierunku. Tutaj różne szkoły różnie podejmują ten temat, natomiast ja z mojej takiej perspektywy i z tego, co widzę z doświadczenia mojego, widzę, że dwie ważne rzeczy mają tutaj znaczenie. Po pierwsze, to żeby znać ten odpowiedni kierunek do nauki. Dla nauki najlepszym tak naprawdę kierunkiem będzie kierunek mądrości. To będą, myślę, no i mądrość, i relacje. Te relacje również tutaj będą miały znaczenie, dlatego że no, my idziemy potem z tą wiedzą do jakiegoś grona, tak, ludzi, którzy będą nas oceniać, czy będą przyglądać się, tak, temu procesowi, czy to egzaminowi, tak. I tutaj będzie też bardzo ważna ta strefa relacji. Natomiast mądrość, ten kierunek mądrości jest, myślę, bardzo ważny w, w, tej, w tym procesie pisania, czy to, czy to końcowa praca, tak, czy magisterska, czy jakakolwiek licencjacka, zaliczeniowa praca, to twarzą skierowanie się właśnie w tym kierunku mądrości. Nie wiem, jakim jesteś numerem, bo mogłabym od razu tutaj właśnie powiedzieć Ci. Natomiast skierowanie się w tym kierunku mądrości, czy to w kierunku relacji, będzie tym, tą następną taką warstwą. Kolejną, trzecią warstwą może być również przebywanie w tym, w tym kawałku torta, tak jak to się mówi, który należy do przestrzeni mądrości albo do przestrzeni relacji. Czyli jeżeli chcemy kolejną warstwę nadbudować tutaj właśnie w tym, w tym dodaniu sobie tych procentów sukcesu, to dobrze byłoby właśnie być w tej przestrzeni mądrości albo być, czyli siedzieć przodem do kierunku mądrości i jeszcze właśnie w tym kawałku torta, czyli w tej przestrzeni domu, która odpowiada za strefę mądrości dokładnie dla Ciebie albo za strefę relacji. Czyli yy, możemy nawet po prostu wziąć krzesło i przenieść się gdziekolwiek by to nie było. Oczywiście no najlepiej, jeśli to nie będzie sypialnia albo kuchnia, i po prostu usiąść tam, gdzie, yy, gdzie ten kierunek nam pokazuje. I kolejną sprawą będzie to, jeśli masz tą informację, w którym miejscu w Twoim domu czy mieszkaniu są najlepsze połączenia tak zwanych fruwających gwiazd, to w tych miejscach dobrze również właśnie się ulokować, aby no właśnie ta energia nam sprzyjała. Fruwające gwiazdy również, pamiętajcie, mają swoją charakterystykę. Połączenia tych gwiazd dają bardzo specyficzną, specyficzny ich charakter. Może to być właśnie sukces w pisaniu książek, sukces akademicki. Tutaj właśnie przydałaby nam się ta wiedza, żeby zidentyfikować dokładnie tą przestrzeń, w którym miejscu jest ten sukces akademicki, akademicki, aby nas ta energetyka właśnie fruwających gwiazd również wspierała. Teraz jeśli już mamy przynajmniej te dwie albo trzy płaszczyzny ułożone, czyli jesteśmy przodem do drzwi, jesteśmy w dobrym miejscu, jesteśmy skierowani w dobrym kierunku, wszystko to pomaga nam dodatkowo w przede wszystkim lepszej koncentracji, ponieważ jeżeli jesteśmy w dobrym swoim kierunku, to nasz mózg pracuje na zupełnie innych falach, wchodzimy wtedy w wyższe yy, wibracje i jest nam łatwiej się skupić, nasza wytrzymałość jest dużo, dużo wyższa. Również mamy mniejszą taką jakby podatność na rozdrażnienia, na dekoncentrację. Potrafimy również bardzo dobrze analizować fakty. Tutaj nie chodzi o jakieś wyimaginowane argumenty, tylko dokładnie w fizyce kwantowej jest to stwierdzone, że będąc w pozycji przodem do drzwi, w odpowiednim kierunku, my wchodzimy, nasze ciało jest dużo lepiej skoncentrowane, potrafimy zupełnie inaczej funkcjonować. I ja, słuchajcie, też wielokrotnie to sprawdzałam, czy na swoim organizmie, czy na właśnie przykładach tutaj moich klientów, mojej rodziny i po prostu jest to bardzo, bardzo wyraźne. I powiem Wam, że czasami nawet dosłownie prze, przesunięcie się o kilka centymetrów na kompasie w stronę swojego kierunku i właśnie wejście w ten w ten promień swojego dobrego kierunku, no, yy, ogromnie zmienia yy, sytuację, bo taki prosty przykład, kiedy parę dni temu właśnie słuchałam kolejnego ze swoich szkoleń, to yy, będąc w pozycji przodem do północy, po prostu nie potrafiłam się skupić, byłam bardzo rozdrażniona. Po pewnej chwili zorientowałam się, że przecież nie jestem w swoim kierunku. I poszłam sobie zrobić herbatę, wróciłam, usiadłam w odpowiednim kierunku i już zupełnie ta wiedza inaczej wchodziła do głowy. I zobaczcie, to są takie proste elementy, które poprawiają właśnie tą naszą koncentrację, uwagę i skuteczność. I teraz w momencie, kiedy my jesteśmy już w takiej pozycji, wszystko idzie dobrze i gładko, to w momencie, kiedy oddajemy naszą pracę, mamy taką pewność, że wszystko zrobiliśmy, co, co w naszej mocy i w momencie, kiedy jesteśmy na egzaminie, to pamiętajcie też, żeby, żeby wybrać dobre miejsce dla siebie, właśnie przodem do drzwi, jeśli to oczywiście jest możliwe. Ja dziękuję bardzo za to pytanie i zapraszam Was do, do wysyłania właśnie kolejnych pytań do mnie. Myślę, że to będzie bardzo konkretne i ciekawe, ciekawy cykl tutaj nagrań. Na tą chwilę bardzo serdecznie Wam dziękuję, jestem wdzięczna, pozdrawiam ciepło i do następnego spotkania.